Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Don Diego Kubiszyn, witaj.
Siemano, witam ciebie, witam wszystkich.
Kiedy cię zobaczymy w klatce?
Szczerze powiedziawszy, nie wiem.
Nie wiesz.
W ringu na pewno w tym roku, bo Gromda trzynaście najprawdopodobniej, walka z Balboą o pas Gromdy. A w klatce się okaże, tak na dobrą sprawę. Była propozycja tam, żeby osiemnastego marca zawalczyć na High League'u, później już zdjęta, później znowu była propozycja, później znowu zdjęta i najprawdopodobniej nie walczę, a wręcz już jest to pewne, że nie walczę na High League'u.
W marcu.
Tak, że w marcu nie walczę na High League'u, a później czas pokaże.
Dobra, rewanż z Denisem Załęckim, czyli twoim odwiecznym rywalem w High League'u jest możliwe, czy ty jakby ucinasz temat, nie chcesz tego ciągnąć?
Kurczę, powiem tak.
On chce tego, tej walki.
Mm, wiem, zdaję sobie z tego sprawę i z jednej strony tak, z drugiej strony pytanie, czy Denis nie zostanie usunięty z, z szeroko pojętego mainstreamu po tym, co się dzieje teraz w internecie.
Myślisz, że jest to możliwe?
Kurczę, jak widać, Fame M M A e, działa w tym kierunku, tak? I usuwa, powiedzmy, tego typu zachowania i tego typu ludzi. Czy inne federacje freakfightowe też za tym pójdą? Nie wiem, ale, ale skoro Fame, który powiedzmy wiedzie prym, jest pierwszym, jest pierwszą i największą organizacją freakową w Polsce, no to myślę, że inni mogą tam, może nie tyle, że brać przykład z nich, tylko no, mogą stwierdzić, że no, skoro oni to robią, to może warto w tą stronę pójść, aczkolwiek no, to są tylko takie moje gadki.
A ty co o tym myślisz? O tym, o, o tym, że Denis jest w świecie medialnym, czy twoim zdaniem powinien zostać, czy jednak powinien zostać usunięty po tym, po tej wiedzy, którą masz oglądając materiał?
Mordzia, powiem ci tak, przecież ja wszedłem w internet, no może nie tyle, że w internet, ale przecież ja wszedłem we freak fighty yy, głównie z takim nurtem, żeby usunąć Denisa z, yy, z powiedzmy szeroko pojętego mainstreamu. Znaczy może nie tyle, żeby yy, z takim powiedzmy przesłaniem, żeby go usunąć i tak dalej, tylko ja bardzo mocno krytykowałem jego zachowania, które, które działa, jak się zachowuje, co mówi. No i powiedzmy efektem końcowym był, tego wszystkiego była nasza walka. I tak z jednej strony chciałbym z nim zawalczyć e, na tak po prostu, e, żeby no już powiedzmy totalnie już e, dokładnie zamknąć temat i po prostu być albo nie być i, i nawet wiesz, mogłoby to by pójść w zasadę, dobra, ja przegram, się usuwam, ty przegrasz, to ty się usuwasz i tyle po prostu, albo w jedną, albo w drugą stronę.
Zamknąć temat? To może właśnie będzie tak, że o, federacja go nie usunie, ale ty dasz taki zapis w kontrakcie, że jak z tobą <laughs> przegra drugi raz, to sayonara.
Znaczy ja myślę, że to można by było, wiesz, honorowo tak to po prostu podejść do tematu, o ile Denis ma jeszcze jakiś tam honor, no to e, myślę, że, że do, do tego by się przypiął, e, czyli stricte kto przegrywa, znika z internetu, znaczy znika z freak fightów i po temacie.
Dobra, a jak ty masz wyrokować, to jaką Decyzję podejmie High League, no bo mimo wszystko, mimo wszystko mhm. Denis jest dużą gwiazdą High League, ma gdzieś tam dużą rzeszę fanów, no poddymia niemiłosiernie, to trzeba mu, to trzeba mu oddać, ludzie lubią to oglądać. Nieważne, czy lubią to oglądać i to popierają, czy nie lubią, czy lubią to oglądać i nie popierają, ale lubią to oglądać po prostu.
Hmm?
No High League będzie miał trudny orzech do zgryzienia, no bo jeżeli go usuną, to też usuną osobę, która gdzieś tam generuje im wyświetlenia, zyski.
Tak, to się zgadza. No, tutaj akurat nie, nie ma co podważać tego, bo Denis, no może nie jest najbardziej klikalną, ale jedną z najbardziej klikalnych osób w internecie. No tylko właśnie pytanie, czy...
No to zrobi High League, twoim zdaniem?
Kurczę, no nie wiem. Bo wiesz, jak to jest w życiu. Niektóre rzeczy się opłaca, ale nie warto. I też jest odwrotnie, że, że niektóre rzeczy się bardzo opłacają, ale nie warto. Znaczy, nie wiem, jak już powiedziałem, ale niektóre rzeczy, niektóre rzeczy się, tak, niektóre rzeczy się opłaca i, e, i nie warto, a niektóre rzeczy się nie opłacają, ale bardzo warto.
Wie, każdy wie, o co chodzi, tak.
E, więc e, trudno mi tutaj wyrokować, bo to, kurczę, wiesz, no jak to się mówi, nie mój cyrk, nie moje małpy. Sam jestem małpą w tym cyrku i, i tyle. <laughs>
Ale też mówisz jakby o tym świecie mm, kryminalistów, który się przenika z światem influencerów i medialnym, ale też walczysz w Gromdzie, gdzie jednak z gr- w Gromda jakby wywodzi się z tego półświatka, wielu zawodników tam miało na pieńku z prawem.
A? Tak, poniekąd y, jest w tym, nazwijmy to moja hipokryzja, jeśli można tak to określić, aczkolwiek bierz pod uwagę najważniejszą jedną kwestię, że w Gromdzie nikt się kurwa jakoś tam super nie chwali tym, że wie, że sztywniutko zasady, ulica, że, e, że kryminał i tak dalej, wiesz, tam tak, nikt właśnie nie chełpi się tym e, i jakby nie buduje swojej pozycji przez to, że, że siedział w więzieniu, czy po prostu miał konflikt z prawem.
Okej. Że nie budują na tym swojego P R-u. No bo ogólnie to chyba powinno być takim powodem do wstydu, tak mi się wydaje.
No, no raczej tak, znaczy się, ja jak byłem młodszy i jeszcze byłem J P, J P, J P, bo, bo miałem taki okres w swoim życiu, no tak i, i może nie tyle, że mi to imponowało, aczkolwiek, no wiesz, no jeździłem, robiliśmy rakiety kumplom, którzy no jednak no z ekipy poszli po prostu do, na drugą stronę, jeździliśmy tam do nich, staraliśmy się pomagać i może to nie był powód do dumy, aczkolwiek, no kurczę, gdzieś tam z tyłu głowy było, że w jakimś tam stopniu to imponowało, nie?
Każdy by miał.
Ale teraz już jako dorosły facet, świadomy facet, ojciec, no to kurczę, no zupełnie inne podejście do tego mam. I jakbym zobaczył, albo gdybym się zderzył z samym sobą sprzed piętnastu lat, no to podejrzewam, żebym kurczę wyliściował tego, tego młodego i, i ustawił go w szeregu, nie? Siłą rzeczy.
Dobra, a jeśli ktoś jakby jest po, po wyroku, tak? Siedział w więzieniu za różne rzeczy, ale odbija od tego, nie mówi o tym, nie, nie buduje swojego, swojej popularności na tym, że jednak odsiedział, odsiedział swoje, to dla takich ludzi
Hmm? Hmm?
Kiedy wszyscy wiedzą, że on był w tym więzieniu, jest miejsce w internecie, we freak fightach, w mediach, czy jednak takie osoby też powinny być twoim zdaniem wykluczone? Bo tutaj jest właśnie dużo takich niejasności.
Moim zdaniem tutaj chodzi głównie o ten content. Jeżeli ty do, jedyną rzeczą, którą masz do zaoferowania, jest to właśnie, że ty byłeś w więzieniu, że ty e, jesteś z ulicy i, i ty się tym chełpisz i próbujesz wszystkim dookoła wmówić, że, że no już nawet nie chodzi o to, że to jest dobre, że to jest wyznacznik, e, jakikolwiek wyznacznik, no to uważam, że tacy ludzie powinni być usunięci.
Że to jest dobre. Mhm. Okej.
Ale każdy może się potknąć, każdy może tam skończyć i, i różne rzeczy robić, bo to też nie tylko za jakieś tam, powiedzmy, kradzieże, rozboje, nie wiadomo co. Niektórzy ludzie z przypadku się, kurczę, trafiają w więzieniu, nie wiem, no, no, no tak, ale, no tak, ale wiesz, o czym mówię.
Ale to mówimy, wiesz, to mówimy bardziej nie, nie z przypadku, nie? Wiem, wiem, wiem.
Jeżeli ktoś wychodzi i to ukry-, może nie tyle, że ukrywa, nie, ale nie chodzi, nie rozpowiada na, na prawo i lewo, nie szczyci się, nie jest z tego powodu dumny i wiesz, i nie mówi, że jesteś taki, no to na celi by cię dojechali, no to, no to to jest okej, wiesz, to jest normalne.
Nie wspomina o tym na każdym kroku.
Tak samo jak też mówię cały czas o tych dymach, nie, no według mnie, gdzie na początku mnie to denerwowało bardzo mocno, ale im bliżej się troszeczkę przyjrzałem całemu środowisku freak fightów, no to już mi mniej zaczęło to przeszkadzać, a jak już później wszedłem jako trener i już jest sam jako zawodnik, no to może nie tyle zaczęło mi się podobać, ale akceptuję to w stu procentach i, i momentami naprawdę to bardzo fajnie i śmiesznie wychodzi.
Tolerować.
I ludzie z reguły nieraz przekraczają tą granicę, ale to też trzeba brać pod uwagę, że rzeczywiście tu są emocje i, i, i wiadomo, każdy do końca nie wie, jak zareaguje w danej sytuacji, bo naprawdę tutaj niektórzy na, na drugich mają przygotowane mocne argumenty i, i rzeczywiście różnie to wszystko wygląda. I nawet jeżeli czasami jest to przesadzone, to wcale nie uważam, że, że, żeby było totalnie to złe, bo rzeczywiście jest, jeżeli ktoś przesadza, no to jest narażony na bardzo dużą falę krytyki, a, a jeżeli ty polaryzujesz kogoś cały czas tym, że, że zasady więzienne są zajebiste i przekonujesz go do tego, no to już jest coś nie tak. Ja rozumiem przekonywać kogoś do swojej racji, powiedzmy, bo tylko krowa nie zmienia poglądów i, e, i powiedzmy będziesz cały czas przekonywać, ale w końcu jak dostaniesz taki feedback, że no nie no mordo, źle gadasz, zupełnie inaczej myślimy, no to ktoś się może zastanowi. Ale jeżeli ktoś nie ma nic innego do zaoferowania, tylko ulicę, no to nie ma tutaj innego argumentu, tak? Bo tam zawsze jest argument siły, argument wyższości, argument powiedzmy, tak to możemy określić, więc kurczę, no wszystko jest okej, ale właśnie ten kryminał to nie jest okej.
Przemocowy. No zobaczymy, jak to się rozwinie, no bo teraz będzie to ciekawy temat na pewno. Dzięki wielkie, Don Diego.
Dzięki.
Trzymaj się, no i czekamy na klatkę.
Czekamy na jutro. Bum, bum, siemano.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.